Proszę jeść, panie Tadeuszu.
Jem, jem. Cudowności, pani Małgorzato. Za naszą przyjaźń. Boże, jak tu przyjemnie. Chciałbym tu zostać na wieczność. Ech, z góry wiem, że to się wszystko znowu źle skończy.
Znowu?
Tak. Czy pani wie, że już byłem po wojnie burmistrzem? <laughs> Siedziałem potem jakiś miesiąc. <laughs> Nie z mojej winy.
Pan siedział w kryminale?
Rzecz ludzka, jak powiedział poeta. Trafnie to pani określiła. Potem pracowałem w urzędzie repatriacyjnym. 2 tygodnie. Myślę, że w porę przypomniałem sobie, że mam skromny, ale własny zawód. <laughs> Proszę. I zrodziły się we mnie tęsknoty. Domek, dzikie wino i te rzeczy. Napijmy się za ich spełnienie. Haj misiulim, pani Małgorzato.
Haj, misiulim, panie Tadku. Najlepszego.
Dziękuję.
Proszę spróbować szarlotki.
O, dziękuję bardzo. Świetna.
Małgosia sama.
Prześwietna wobec tego.
Bardzo się cieszę, że panu smakuje.
W życiu jeszcze czegoś takiego nie jadłem. Potem pracowałem jako konduktor w PKS-ie. 2 tygodnie. Nie, nie, nie. Nie siedziałem. Nie. Kiedy tu jechałem, myślałem właśnie o czymś takim. Małe miasteczko, mały domek, dzikie wino, spokój.
Tak, panie Tadeuszu, mężczyzna w pańskim wieku.
Przepraszam. Proszę darować, ja tyle mówiłem o sobie. To na pewno zawiniły trochę pani trunki. Przepraszam. Przepraszam. Trzeba będę mógł jutro z panią wyjść na spacer.
Zgoda.
Wstąpię po panią.
Do widzenia. Dobranoc.